Wicepremier, szef Ministerstwa Obrony Narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz wygłosi ważne przemówienie do sojuszników. Spotkanie w ramach cyklicznych narad państw wspierających Ukrainę odbędzie się dziś w niemieckim Ramstein. Szef polskiego resortu obrony został poproszony przez głównodowodzącego wojskami sojuszniczymi w Europie, generała Aleksusa Grynkiewicza, o przemówienie dotyczące bezpieczeństwa w regionie. Ponieważ jest ono niejawne, to minister nie chciał zdradzić mediom przed wylotem do Niemiec szczegółów swojego przemówienia. Ujawnił jedynie ogólny zarys tego, co będzie chciał powiedzieć sojusznikom.
To jest przesłanie związane z rolą Polski, jaką dzisiaj odgrywamy w sojuszu. Nie tylko wydatki, ale zdolności operacyjne, jakie posiadamy. To jest dla nas niezwykle ważne, że nasz głos, głos Polski, mój głos będzie słyszany w ramach wszystkich szefów, dowódców obrony państw natowskich.
W spotkaniu w Ramstein wezmą udział szefowie sztabów obrony wojsk sojuszniczych. Dyskusji będzie się też przysłuchiwał sekretarz obrony NATO Mark Rutte, z którym spotka się wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz. Narady w bazie Ramstein to cykliczne odprawy, które są organizowane od 22 roku, gdy wybuchła pełnoskalowa wojna na Ukrainie. Spotkania w Niemczech gromadzą przedstawicieli kilkudziesięciu państw, które angażują się w pomoc militarną dla naszego wschodniego sąsiada. A naszym gościem jest Joanna Kluzik Rostkowska, Koalicja Obywatelska. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Pani poseł zajmuje się właśnie bezpieczeństwem militarnym.
Tak jest.
Jakie znaczenie ma to spotkanie i co powie wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz naszym sojusznikom w Ramstein?
To jest bardzo ważne spotkanie. Zaraz opowiem, dlaczego tak myślę, ponieważ sama uczestniczyłam w spotkaniu, z której jednej strony byli przedstawiciele parlamentów NATO, a z drugiej strony byli przedstawiciele Ukrainy i to miało miejsce w poniedziałek. Ale też myślę, że ono jest ważne, dlatego że przed nami duża konferencja monachijska 14-15 luty. Przypomnę, w zeszłym roku to była dosyć szokująca konferencja, gdzie przyleciał wiceprezydent Vance i zaczął opowiadać, jaka to Europa jest zła i nie szanuje wartości. To był taki moment, w którym Trump mówił, że zaraz kończy wojnę na Ukrainie, ale zrobi to ponad głową Ukrainy i ponad głową Europy. Ja się cieszę, że tutaj Polska została poproszona o informacje na temat tego, jak wygląda nasze bezpieczeństwo w tej części świata, dlatego że my naprawdę wiemy lepiej. Znaczy my jesteśmy znacznie bliżej frontu, jesteśmy znacznie bardziej zagrożeni i czujemy to bardziej niż, nie wiem, Hiszpanie, Portugalczycy, Włosi i tak dalej. W związku z tym no, razem z krajami bałtyckimi i ze Skandynawią nie mam żadnych wątpliwości, że wiemy lepiej. W związku z tym dobrze, jeżeli reszta Europy chce nas słuchać.
Generał, szef wojsk natowskich na Europę jest Amerykaninem i to jest następny powód, dla którego dobrze, żeby on różne rzeczy usłyszał. To spotkanie poniedziałkowe, o którym zaczęłam mówić, no 4 lata wojny. W dalszym ciągu rozumienie zagrożenia jest różne. Do tego problemu no, dramatu wojny wywołanej przez Putina, no, dołączył taki destabilizator polityki międzynarodowej, czyli Trump. I oczywiście spójność NATO jest bardzo ważna. To, żeby <laughs> Stany Zjednoczone w tym NATO były, jest bardzo ważne. To, żeby ten sojusz był silny i z polskiego punktu widzenia te relacje <laughs> transatlantyckie bardzo ważne, ale też nie ma żadnej wątpliwości, że my musimy tutaj tę europejską część NATO bardzo dobrze zarządzić, bo to zagrożenie będzie dotyczyło nas, tak? Ameryka się skupia na Grenlandii, na Chinach, no, na kilku innych miejscach w świecie, które dla niej no, wydają się być ważniejsze niż Europa.
A w tak w żołnierskich słowach Ramstein, baza, nasi sojusznicy, wicepremier Kosiniak-Kamysz mówi, co pani zdaniem powie i dlaczego to jest ważne?
Ramstein w tym sensie jest symbolem, że zanim Polska przystąpiła do NATO, tą wschodnią flanką NATO były zachodnie Niemcy i stąd baza w Ramstein. My pół roku temu, będąc grupą parlamentarzystów z Komisji Spraw Zagranicznych, spotykaliśmy się z kongresmenami amerykańskimi, z Senatem i my tłumaczyliśmy, że ponieważ to my jesteśmy teraz tą wschodnią flanką, to Ramstein powinno być tutaj w Polsce. Ja nie będę mówić, co powie Kosiniak-Kamysz, bo po pierwsze tego nie wiem, a poza tym myślę, że te wszystkie informacje, o których wiem, a które są jakoś tam oklauzulowane, to są takie informacje, których nie powinniśmy przekazywać takimi otwartymi kanałami, ale mamy doświadczenia ukraińskie, wiemy, co tam się dzieje, mamy takie centrum, które różne informacje zbiera w Bydgoszczy. Jesteśmy liderem, jeśli chodzi o wydatki, jesteśmy liderem, jeśli chodzi o tworzenie silnej armii. Do tego dochodzi teraz program SAFE i Polska tu jest absolutnie największym beneficjentem tego programu. Także liczę na to, że Kosiniak-Kamysz będzie mówił o bezpieczeństwie Europy z punktu widzenia Polski.
A to, że był u nas niedawno szef Centralnej Agencji Wywiadowczej Amerykańskiej, to powinno nas niepokoić, bo coś się dzieje, czy uspokajać, bo jest z nami?
To są chyba normy. Ani nie niepokoić, ani nie uspokajać. Żyjemy w niełatwych czasach i tego typu wizyty są czymś oczywistym. Także po prostu proponowałabym przyjąć <laughs> informację, że szef był już.
Taki wpis na platformie X Elona Muska. Ten śliniący się idiota nawet nie zdaje sobie sprawy, że Starlink jest podstawą ukraińskiej łączności wojskowej. To o szefie polskiego MSZ-u. Pani komentarz?
No, to jest odpowiedź na wpis Radosława Sikorskiego, który pokazał, że Starlink jest używany przez rosyjskie wojska i to pozwala na głęboką penetrację rosyjskich dronów na terytorium Ukrainy. I minister Sikorski zwrócił uwagę na to, że może lepiej byłoby, gdyby Rosja nie miała dostępu do Starlinka, no ponieważ to jest instrument wykorzystywany w wojnie przez Rosję. Więc ja absolutnie rozumiem postawę Radosława Sikorskiego. Natomiast no, takie odwoływanie się ad personam, no to już Schopenhauer już o tym kiedyś dobrze mówił, że jak już nie ma argumentów merytorycznych, to są takie osobiste, no to po prostu już nie ma o czym rozmawiać, bo to pokazuje, że tych argumentów po prostu nie ma. No.
Senator Partii Demokratycznej publicznie stanęła w obronie żołnierzy z Polski i innych krajów NATO. Zarzuciła prezydentowi Donaldowi Trumpowi deprecjonowanie roli sojuszników podczas operacji militarnej w Afganistanie.
Podczas przesłuchań w kongresie doszło do ostrej wymiany zdań pomiędzy Tammy Duckworth a sekretarzem stanu Marco Rubio. Poszło o wypowiedź Donalda Trumpa z ubiegłego tygodnia, że w Afganistanie wojska NATO trzymały się trochę z dala od linii frontu.
When I served in Iraq,
Kiedy służyłam w Iraku, byli z nami polscy żołnierze, byli z nami żołnierze brytyjscy, byli z nami żołnierze hiszpańscy.
there were Polish forces there with us, there were British forces there with us, there were Spanish forces there with us.
Mówiła Duckworth, która jako żołnierka podczas misji w Iraku straciła obie nogi. Senator zwróciła szczególną uwagę na polskie wojska.
Polish troops who have worked with the Illinois military, with the Illinois National Guard for 30 years, died in Afghanistan, Mr.
Polscy żołnierze współpracują z wojskami stanu Illinois i Gwardią Narodową Illinois od 30 lat. Oni ginęli w Afganistanie, panie sekretarzu.
Secretary. Died in Afghanistan, Mr. Secretary.
Marco Rubio odpowiadał, że nie wszystkie kraje pomagały USA w Afganistanie, a Trumpowi chodziło o to, by państwa sojuszu zwiększyły wydatki obronne. Prezydent nie o tym mówił, skomentowała Duckworth. Z Waszyngtonu Marek Wałkuski, Polskie Radio.
Jakie są teraz relacje między Stanami Zjednoczonymi a Polską?
No to ja myślę, że one są niejednowymiarowe w tym sensie, że jeżeli rozmawiamy o tym, co jest ważne, to w oczywisty sposób nam zależy na tym, żeby te relacje były dobre. Stanom Zjednoczonym, które stawiają na takie kontakty bilateralne. Ameryka jest zainteresowana nie tym, żeby rozmawiać z całą Europą, tylko żeby sobie w Europie wybierać tych, z którymi chcą rozmawiać, więc ja nie mam żadnych wątpliwości, że relacje Stany-Polska są lepsze niż na przykład Stany-Francja, tak? Natomiast to oczywiście nie może nam zamykać oczu na takie twierdzenia Trumpa, które są po prostu niesprawiedliwe, więc moim zdaniem takich rzeczy nie wolno kłaść na ołtarzu dobrych stosunków, tylko tam, gdzie Trump po prostu mówi nieprawdę. Ja przypomnę, myśmy w Afganistanie stracili 44 osoby, to było 43 żołnierzy i jeden ratownik medyczny. Ileś osób odniosło obrażenia i do dzisiaj znaczy ponoszą tego konsekwencje. Zapłaciliśmy również w sensie finansowym, to było dla Polski duże obciążenie. Byliśmy tam bardzo wiele lat. Od pewnej chwili, od 2008 roku odpowiadaliśmy za prowincję Ghazni. Walczyliśmy z Amerykanami ramię w ramię, więc jakby dobre stosunki ważne, ja w ogóle nie zamierzam z tym dyskutować. Natomiast tutaj akurat w tej sytuacji zabrakło mi takiego głosu prezydenta Nawrockiego, szczególnie, że stara się tworzyć imidż takiego walecznego typa. No a tutaj po prostu, no powiem szczerze, słabo, słabo.
A minister Sikorski jako szef MSZ-u powinien wchodzić publicznie w takie interakcje?
A dlaczego nie? Znaczy to, żeby była jasność, to nie jest, znaczy, bo pyta pan redaktor o Muska?
O tę wymianę uprzejmości z Muskiem.
Ale to już tam któreś <laughs> z kolei. Nie, ale dlaczego nie? No, że w ogóle nie widzę tutaj żadnego problemu w tym.
Te sytuacje wymiany uprzejmości między Ameryką a Polakami, to co dzieje się z NATO w związku z tą dyskusją między Europą a Stanami Zjednoczonymi obserwuje też Pekin, obserwuje Moskwa.
No oczywiste, oczywista oczywistość.
Taki tytuł widziałem w jednej z rosyjskich gazet w formie pytania, czy Grenlandia będzie cmentarzem NATO.
No.
I co pani myśli o tym?
Ja właśnie, znaczy ja tutaj nie stawiałabym znaku, znaczy, żeby była jasność, obracamy się teraz w sferze scenariuszy czarnych, które w moim odczuciu się nie wydarzą, ale nawet gdyby zaistniała taka sytuacja, że Trump będzie chciał wyprowadzić wojska amerykańskie z NATO, to naprawdę nie oznacza końca NATO. To znaczy my jakoś tutaj w tej debacie publicznej stawiamy taki znak równości, że jak Amerykanie coś zrobią, co będzie niekorzystne z punktu widzenia NATO, to nie będzie NATO. No to jest nieprawda. I myślę, wracając do początku rozmowy, że to, że mamy europejskie siły NATO i amerykański generał, który dowodzi tą europejską częścią NATO, robi odprawę, na której Polska będzie miała swój głos, no bardzo wyraźnie pokazuje, że NATO w Europie istnieje. Więc czy NATO bez Amerykanów byłoby słabsze? Oczywiście, że tak, bo jeżeli porównamy wysiłek choćby finansowy, bo Polska płaci, wydaje no, 50 miliardów euro, Wielka Brytania 100, Francja gdzieś też mniej więcej to jest taka suma, a Amerykanie prawie bilion, więc jakby ten wysiłek finansowy jest wielokrotnie większy. Czy są ważną częścią NATO? Są ważną częścią NATO. Natomiast trzeba <laughs> realnie stąpać po ziemi i ostatnia rzecz, o której ja sobie myślę, to po prostu jakieś przerażenie, że jak Trump coś zrobi, no to my tu jesteśmy kompletnie bezradni i już jakby nie mamy wyjścia. No,
No ale sam czytałem w Financial Times, że Europa bez Stanów się nie obroni w razie czego, odpukać.
ale to Mark Rutte tak mówi, tak?
Tak.
No, ale to, no to mówi, no. Znaczy Mark Rutte, znaczy żeby była jasność, Mark Rutte jest bardzo sympatycznym człowiekiem.
Nie wie, co mówi?
My się spotykamy od czasu do czasu, ponieważ on uczestniczy w różnych spotkaniach, które mają miejsce w ramach Zgromadzenia Parlamentarnego NATO. Również w poniedziałek uczestniczył w tym spotkaniu, o którym mówiłam. Natomiast no, moim zdaniem czasem mu pewnie takiej Stanowczości brakuje, tak? Chociaż trzeba to mu oddać, bo to doceniamy wszystko, jakoś umie rozmawiać z Trumpem, tak żeby ta rozmowa była możliwa i ta taka przyjazność.
No właśnie, bo łatwo go tak z boku krytykować, ale trudniej porozmawiać z prezydentem Trumpem i jednak jakieś osiągnąć efekty.
To znaczy ja jakby szanuję i uznaję to, że Mark Rutte potrafi rozmawiać z na pewno niełatwym rozmówcą, jakim jest Trump, natomiast tutaj no, jest szefem NATO, a nie przedstawicielem <laughs> Stanów Zjednoczonych i jeżeli mówi, że nie ma możliwości, żeby NATO istniało bez Stanów Zjednoczonych, to ja po prostu się z nim nie zgadzam. Tak samo jak się w iluś tam różnych miejscach nie zgadzałam wcześniej.
To powiem pani, co mówi pułkownik Maciej Zaborowski, polski oficer pełniący służbę w strukturach wojskowych NATO w rozmowie z Rzeczpospolitą. Amerykanie powinni się skupić na obronie ostatniego bastionu Europy Środkowej i Środkowo-Wschodniej, gdzie dominacja Pekinu zaczyna być coraz bardziej widoczna, ale gdzie wciąż jeszcze Waszyngton mógłby powstrzymać macki chińskiej ośmiornicy.
To znaczy, ja powiem tak, kiedy tam kilka miesięcy temu rozmawialiśmy w Stanach i przekonywaliśmy o kilku rzeczach. Znaczy, mówiliśmy, żeby Amerykanie zdawali sobie sprawę z tego, że Putina wojna na Ukrainie nie jest o kawałek terytorium. Nawet nie jest o całe terytorium. To jest wojna, w wyniku której ma się zmienić porządek świata. Putin chce odbudować swoje imperium. To tak naprawdę dla tych wszystkich, którzy obserwowali politykę Putina przez ostatnie 25 lat, nie jest zaskoczeniem. To jest dosyć oczywiste. I nawet jeśli w tej chwili nie jest interesem amerykańskim, jeśli oni tak sobie o tym myślą, ingerowanie za bardzo w ten konflikt tutaj w Europie, no bo właśnie mają Chiny i tak dalej, to w momencie, gdyby Putinowi się udało osiągnąć swój cel, czyli odbudować przynajmniej część tego postsowieckiego imperium, to to na tyle trwale zmieni układ sił w całym świecie, że to będzie amerykański problem. Po prostu. To coś, co dzisiaj nim nie jest. Gdyby się Putinowi ta wojna udała, to to po prostu będzie amerykański problem, bo niech sobie Amerykanie wezmą pod uwagę, że Putin wygrywa, staje się sojusznikiem Chin, mają tam jakąś grupę wspólnych interesów. No i co wtedy? Kilka dni temu też na X-ie usłyszałam taką wypowiedź dziennikarza z Washington Post chyba, takiego doświadczonego komentatora, który mówi tak, że tak naprawdę, biorąc pod uwagę potęgę Chin, pieniądze, miliard 300 milionów ludzi, to w interesie Trumpa powinno leżeć to, żeby Europa i Stany były razem. Dlatego, że dopiero połączenie wysiłku Stanów, 330 milionów ludzi, plus wysiłku europejskiego, 500 milionów tam z lekkim plusem i dobre gospodarki pozwalają na pewną równowagę. Także i powiem szczerze, jak rozmawialiśmy z Amerykanami wprost, tam z przedstawicielami władzy, no to jakieś tam <laughs> zrozumienie dla tego było.
I na koniec pytanie o wicemarszałka Szymona Hołownię. Pani ma duże doświadczenie polityczne. Czy Polska 2050 przetrwa?
Nie wiem, co tam się wydarzy, to znaczy ja powiem tak, dosyć łatwo jestem sobie wyobrazić wielkie emocje w małej partii.
PJN. To pani historia.
<laughs> Natomiast ja wiem, natomiast no, my tutaj zachowywaliśmy znacznie więcej takiego trzeźwego patrzenia, tak, na rzeczywistość.
Tam było trzech liderów, tu jest jeden.
Nie, dobrze, nie, to znaczy ja bym bardzo chciała już nie wchodząc, czy ja sobie jestem w stanie wyobrazić, co tam się teraz dzieje? Tak. Czy uważam, że dobre jest wynoszenie tego konfliktu na zewnątrz? Fatalne. Czy to jest taki moment, żeby dla dobra i samej tej formacji i koalicji uporządkować te kwestie szybko? Tak. No po prostu. Także niech skończą już tam nam pokazywać, jak się kłócą, tylko niech to załatwią wewnątrz.
Hołownia dobrze to załatwia?
To trzeba pytać Polskę 2050. Znaczy jakby łatwo komentować różne rzeczy, które widzimy na zewnątrz, ale tak naprawdę nie wiemy, co jest przyczyną, co jest skutkiem.
Joanna Kluzik Rostkowska, Koalicja Obywatelska, dziękuję.
Dziękuję bardzo.